Witam. Jak Państwo widzicie, znajdujemy się w przepięknych okolicznościach jesiennej przyrody w parku. Ale niedługo. Za chwilę przeniesiemy się do starych koszar wojskowych w Górze Kalwarii. A wraz z nami uczestnicy programu Najgorszy Polski Kierowca. Ponieważ jest to pierwszy program z cyklu, przybliżę Państwu jego zasady. Otóż przez 3 miesiące znajomi, przyjaciele, rodzina zgłaszali kierowców, którzy ich zdaniem nie potrafią poprawnie prowadzić samochodu. A to jeżdżą za szybko, a to za wolno, a to nie potrafią zmieniać biegów albo parkować. Ale wszyscy są niebezpieczni. Po eliminacjach wybraliśmy 16 zawodników, których podzieliliśmy na dwie grupy po 8. Dzisiaj zobaczycie Państwo pierwszą grupę, a za tydzień drugą. Z obu tych grup w trakcie kolejnych programów uczestnicy będą odpadali. 4 z każdej grupy. Także w końcu otrzymamy finałową ósemkę walczącą o prestiżowy tytuł najgorszego polskiego kierowcy. Prestiżowy, bo przyznawany po raz pierwszy i mam nadzieję nie ostatni. A kto odpadnie, o tym zadecyduje jury. A odpadnie kierowca, który no chociażby w minimalnym stopniu zrobi postępy.
Nie, stój!
Nadajesz się na rajdy samochodowe w paleniu gumy.
Dobra. I co? A Jezu! O nie!
Poznałem już wszystkich uczestników i muszę Państwu powiedzieć, że mamy się czym pochwalić. Udało nam się zebrać grupę kierowców, o jakiej Wam się nie śniło. O bezpiecznym prowadzeniu auta nie mają pojęcia. W ogóle o prowadzeniu mają takie pojęcie jak ja o łańcuchu chromosomów, jeżeli w ogóle taki istnieje. Pierwszym zadaniem prostym, tak nam się wydawało, było przejechanie z centrum Warszawy do naszej bazy w Górze Kalwarii. No to zobaczmy, jak im poszło. Zaczynamy. W tym samochodzie znajduje się Tomasz Łabęcki, lat 34, z zawodu elektromonter, z siostrzenicą Katarzyną.
Na drodze jest osobą strasznie nieobliczalną. Wszędzie się spóźnia, próbuje wszędzie dotrzeć na czas, za wszelką cenę, także jeździ nawet po chodnikach, gdy trzeba.
Następny zawodnik w Matizie, a w nim Wiesław Michta, lat 49, weterynarz z małżonką.
Wszelkiego rodzaju jazdy do tyłu, parkowanie gdzieś tam do tyłu, żeby wjechać, z tym ma problemy i ze zmianą kierunku ruchu.
Jak już stanie na jednym pasie i później chce zjechać, to po prostu ma problemy. Jest bardzo niepewny w tym, żeby zjechać. Także dobrze by było, gdyby się podszkolił.
Rzeczywiście, żona miała rację. Pan Wiesław wykazuje brak pewności. W czerwonym Seicento za kierownicą Sławomir Krasa, lat 21, żołnierz zawodowy z kolegą Łukaszem.
Zawracamy?
Tak.
A czemu?
Na rondzie.
Co teraz będzie tutaj?
Jeśli miałbym pożyczyć samochód Sławkowi, oczywiście nie ma problemu, pożyczyłbym, ale pod warunkiem, jakby to był walec drogowy. To wszystko. <laughs>
Patrz, trzy pasy są i co mamy teraz?
Spokojnie. Go.
Na środkowy?
Może być. No, wjechałeś gościowi.
A tam niech se trąbi to.
I skręcaj w prawo. Kierunek.
O, maniana. Dobra. Co? No i co?
Chyba źle.
A dobrze ustawiłeś mapę?
Panie Łukaszu, góry u dołu, a może u góry?
Jak?
Źle żeśmy zjechali.
A za kierownicą tego samochodu Irena Dąbrowska, obok siostra Agnieszka.
Stwarza zagrożenie na drodze, nie mając tego świadomość tak naprawdę, bo zachowuje się impulsywnie, często emocjonalnie reaguje na, nie wiem, pewne sytuacje na drodze, stwarzając po prostu w ten sposób zagrożenie.
I oto przykład, jak pani Irena pięknie zajechała drogę. A w tym samochodzie Stanisław Borowiec, lat 50, z żoną Barbarą. Pan Stanisław jest rencistą.
Tak się składa, że ja zawsze byłam kierowcą pierwszym w rodzinie i mąż od momentu, kiedy zdecydował się zrobić prawo jazdy, uważa, że on jest lepszym ode mnie kierowcą. Zawsze mi zwraca uwagę, nie pozwoli mi siąść za kierownicą, jak jeżeli jedziemy razem. I chciałabym właśnie w tym programie, żeby pokazał niektóre swoje wady, których mnie w ogóle nie chce słuchać, a tu na pewno ten program wskaże, że nie jest idealnym kierowcą.
Panie przedstawimy później, nie chcemy przeszkadzać.
To w którym kierunku będziemy jechać?
Na razie tak, a potem tam.
Aha. Aha, tu tak okręcimy i jedziemy tam, tak?
Aha. Bo tu i tak szczerze mówiąc chyba nie byłoby na wprost jazdy. Też może i by była. No niestety.
No to czekaj, zjedziemy zaraz drugi raz. O, teraz możesz się wciąć.
Nie, nie mogę. Nie mogę. Jak on będzie jechał, to ja pojadę równolegle z nim.
No dobrze, ale teraz możesz, patrz. No, patrz. Uważaj, tam z lewej. Jedź, jedź, jedź.
Kury. Się muszę tu.
No, no tak, zjedź.
Mogę?
Możesz, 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 spokojnie.
Barbara Kowalska-Iwanow, technolog z koleżanką Rozalią.
Jest zbyt spięta po prostu i dlatego takie myślę, że nie wszystko jej może do końca wychodzi, bo gdyby tak bardziej się rozluźniła, to by spokojnie tę jazdę przyjmowała i na pewno bezpiecznie by też jechała. Po prostu więcej, więcej, więcej pracy, więcej jazdy i pewnie będzie dobrym kierowcą.
O, można zawinąć, luks.
Gdzie? Tam? Na światłach.
Tu, no widzisz? Na ten lewy pas wjedziesz i można zawinąć do tyłu.
Dobra.
Okej, fajnie.
A to co, mam się na tym pasie zawrócić? Przecież zobacz, jaka strzałka jest.
Tak, tak, bo...
Przecież ona jest do tyłu.
No i dobrze, o to chodzi. Mamy zawrócić.
Oni przejechali, ale ja poczekam. Ja nie chcę się wpieprzyć.
Tak jest, zdążymy.
A ja skorzystam z okazji, że pani Barbara czeka i przedstawię państwu trasę dojazdu. Zawodnicy wystartowali przy rondzie Babka w Warszawie. Musieli przejechać na drugą stronę Wisły, następnie prosto jak strzelił do góry Kalwarii, nie zapominając o zrobieniu po drodze zdjęcia słonia, o właśnie tego. A potem na rondzie w prawo i znowu w prawo na następny. No i co? No i już. Zawodnicy będą korzystali z naszych super, mega wypasionych aut. Oto one. O te egzemplarze biły się największe muzea motoryzacyjne na świecie. Myśmy wygrali. Co my tu mamy? Opla z czymś, co się przyczepiło, pewno przyczepka. Jeden polonez, drugi polonez, trzeci polonez, a oto wspaniała terenowa Łada Niwa, a za nią rodzynek Bentley Enerdowski, proszę państwa. Trabant, żywy, żywy jeszcze, w jakiej fantastycznej formie. A co ma? To zaraz zobaczycie. A w środku? No nie. No bomba, proszę państwa. Klimatyzacja. Sam Lenin czuwa. Wyściełane czerwone fotele, to chyba z tego dywanu w Cannes z festiwalu. Z tyłu piesek, prawie jak żywy. Dalmatyńczyk zresztą, o, hej, poznał mnie. No i co, no zazdrość, zazdrość bierze, jak się na to patrzy. No, pani Basia zdecydowała się ruszyć.
Co, dookoła ronda jedziemy?
Nie, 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 myśmy już zjechali. To już okrążyliśmy rondo.
No ale tu nie musimy.
Nie, o tam.
A, tam. Aha.
Mhm.
Patrz. Oni przyjeżdżają, to i my możemy.
Jasne.
Jesteśmy w dobrym kierunku, teraz jedziemy.
I który pas?
Teraz to środkowy, cały czas jedziemy prosto przez most. Tylko na razie trzymaj się tego i... Dobra, cyk, kieruneczek na środkowy.
A jest tam coś z tyłu, zobacz.
No spokojnie, możesz wjeżdżać.
Panie Sławku, a lusterka?